Dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie. Mamy na to moda. Dzisiaj będziemy Maxa trzy modować. Żeby to zrobić, to musimy grę zainstalować, wejść w właściwości, w zainstalowane pliki, później przeglądaj i wchodzimy do folderu z Maxem. Ja mody podam wam linki w opisie tego filmiku oraz w komentarzu na dole, dzięki czemu będziecie mieli łatwy dostęp do tych plików oraz instrukcje również też tam się znajdą, żebyście nie musieli mnie słuchać, ewentualnie możecie sobie przeczytać, co tam wpiszę dla was, żebyście sobie to porobili. Teraz tak, pierwszym modem, jakiego zrobimy sobie, to jest Max Payne dwa Outfit, czyli normalny strój Max Payne'a z poprzednich części, ewentualnie jakie wersje chcecie, takie możecie sobie wgrać. Ja grałem na tej takiej, ponieważ nagrywałem filmik na YouTubie, to grałem na tej, której jest bohater z trójki, jego twarz z ubraniem Max Payne'a z dwójki. Ściągacie sobie tutaj ten plik, tak jak napisałem dla was w instrukcji, którą też dostaniecie. Bierzecie sobie, wycinacie ten plik i zamieniacie player, Playerped plik, który jest w folderze z grą Max Payne i on się znajduje w folderze C D Images. Pokażę wam teraz, gdzie on jest. Mm, tak. P C. Dobrze, mamy P C. Models, jak się domyślam. I C D Images. I tu macie player, proszę, player P D R P F. I ten plik podmieniacie z tym, który ściągniecie z tego moda. To jakby wszystko, jeśli chodzi o to. Musicie tam oczywiście ten plik wypakować i tak dalej, ale myślę, że z tym sobie już dacie radę. Przechodzimy do następnego moda. Aby przejść do następnego moda, musimy jeszcze pobrać OpenIV, czy też y, wersję czwórkę, żeby y, móc otworzyć pliki w Maxie, dzięki którym udostępnimy albo umożliwimy sobie y, modowanie Max Payne'a. Ściągamy to tym przyciskiem download tutaj. Jak już go pobierzemy, to pokażę wam, jak to zrobić na niedziałającym. Otwieracie go, on was pyta o grę. Zazwyczaj za pierwszym razem będzie chciał, żebyście pokazali ścieżkę do gry, na przykład do Max Payne'a musicie wskazać ścieżkę. To jest ta, to, co na Steamie wam pokazywałem. Musicie główny folder mu pokazać z grą. Jak mu pokażecie ten główny folder, klikacie tutaj, on wam ładuje teraz grę. Jak już załadował, to teraz możemy przejść do modyfikowania. Wszystkie mody, które pobierzecie, Musicie wypakować z tych zapakowanych jakby zipów lub rarów, w zależności od tego, co to jest. I tak za każdym razem. Teraz tak, przejdźmy sobie dalej. Wchodzimy do wgrania modów powoli. Oczywiście instrukcji jest więcej, ja to wam więcej napisałem, ale ja to w dużym skrócie dla was mówię, że w takim uproszczeniu. Przejdziemy sobie do moda bez błyskania ekranów w trójce. Bierzecie sobie ten link, kopiujecie, wkle-, wklejacie tam do przeglądarki, otwieracie OpenIV i potwierdzacie instalację i modyfikację. Cały proces robi się za was. Co ja mam na myśli? Już wam pokazuję. Wchodzimy teraz do tego folderu, gdzie mamy ten plik pobrany, nie? Żeby to się zrobiło. Ten plik, nie? I otwieramy go za pomocą Open, OpenIF I V i on teraz będzie nam robił jako instalator i normalnie instaluje. Ja już tego nie będę robił, bo sobie mogę coś zepsuć. Yy, on robi ten proces sam, ten instalator, i nie musicie nic robić więcej. On wszystko wam podmieni, zamieni, usunie, zrobi to, co trzeba. Nawet jest napisane, co on tu robi dokładnie. Ci, co rozumieją angielski, to rozumieją, ci, co nie rozumieją, to nie muszą. W ostateczności możecie sobie spójność plików naprawić w grze i w Steamie, w właściwościach naprawicie sobie, jeżeli będziecie mieli jakieś problemy. Kolejnym modem, który jest do zrobienia, bo ten jest automatyczny, są już mody ręczne. O modach ręcznych. Przejdźmy sobie do tego, że Realistic Active Ragdoll Mod działać musi na tej zasadzie, że macie tu otwarty już załadowany ten Max Payne trzy, nie? Załadowaliście grę, tu wam się pokazują wszystkie foldery, które możecie edytować z grą. Normalnie byście nie mogli w te pliki wejść, ale ten program wam pozwala na to, po to jest właśnie potrzebny. Dajecie sobie tu edit mod, dajecie tak, możecie teraz dodawać pliki i będziecie dodawać te pliki z y, tych folderów, które y, pobierzecie i wypakujecie. Czyli w tym wypadku to już będzie dla nas aktywacja ragdolli innych niż te w grze. I teraz tak, plik, który wypakujemy, czyli task, C task blend from N M X M L, dodajemy do Max Payne trzy Common R P F Data Tune Tasks. Czyli teraz tak, najpierw szukamy naszego folderu w tym programie. On będzie common tutaj, R P F. Klikamy w niego dwa razy. Ten program go nam otwiera. Normalnie byście tego nie mogli zrobić w jakby normalnym przeglądarce Windowsa. I teraz mamy tak. Data Movies Shaders Text. Co nas interesuje dalej? Następny jest data, nas interesuje. Przechodzimy do daty.
Jesteśmy w dacie. Teraz co nas interesuje? Tune. Szukamy tutaj tune. Mamy na samym dole. Wchodzimy w tune, wchodzimy w task. Jest kolejny z tego co pamiętam. Tak, jest task. I teraz musimy dodać ten plik c task blender from N M. Teraz go dodajemy. To nie ten folder akurat, zaraz wam to pokażę. Mamy tutaj pobrany. Wypakowane to jest, teraz wchodzę głębiej i dodaję ten plik tutaj. I on jest już, doda się tutaj automatycznie po tym mm, procesie. Możecie mi zaufać. I na tym jakby to wszystko, jeśli chodzi o to. Nic więcej już nie musicie robić, bo to jest po prostu przerzucenie pliku w ten sposób. Dobra, przechodzimy do następnego. Teraz następnym modem jest Realistic Ragdoll Behavior Mod. Tamten nam aktywował nowe ragdolle, a ten już nam y, zmienia ich zachowanie. Dalej ściągamy tak jak poprzednio moda. Bierzemy go, wypakowujemy. Dostajemy C-task, tym razem N M shot X M L. Teraz przechodzimy i robimy w zasadzie do tego samego folderu musimy się dostać, więc to już, już tu jesteśmy, nie? Jak robiliśmy poprzedni krok, to już tu jesteśmy i teraz znowu dodajemy, cofamy się w tych folderach, co mieliśmy. Tu mamy Realistic Ragdoll, tak jak ja. Wchodzimy, dodajemy. Dodany. Bardzo proste, bardzo szybkie. Jak ktoś już pierwszy zrobi, to już następny bez problemu. I teraz sobie przejdziemy, jest już zakończony, yy, przejdziemy sobie do następnego moda. Modem, który będziemy sobie wgrywać, jest Realistic Bullet Penetration Mod i tam wersja jeden jeden albo wyższa, w zależności od tego, kiedy będziecie to robić. Zjeżdżacie sobie na dół. Tu macie też filmik. Pokazuję sytuacje, w których ten mod nie działa na początku, żeby pokazać, jak normalnie że to wygląda, i sytuację, w której działa, jest już zamienione wszystko. Dobra, przejdźmy do tego, jak to zrobić. Wypakowujecie, dostajecie materials dat, taki plik. Teraz musimy się cofnąć z tego poprzedniego folderu, czyli sobie klikamy na datę przykładowo. Myślę, że tak, do daty się trzeba cofnąć, tak, bo potrzebujemy się być w ścieżce data, nie? I potem z daty materials przechodzimy. Tu powinien być materials, jest. Proszę bardzo, wchodzimy głębiej, mamy tu już materials dat, ale my chcemy go, po pierwsze chcemy go usunąć, najpierw go usuńcie, żeby mieć pewność, że to zadziała, bo on tu już jest, nie wiem, czy one się podmieniają, ja usunąłem i z powrotem wchodzimy.
Yy, wchodzimy do Realistic Bullet Penetration Mod, wchodzimy głębiej, dodajemy ten plik, bo on ma trzydzieści jeden kilobajtów, tamten miał trzydzieści. Dodajemy go, jest już dodany. I w tym momencie już w zasadzie skończyliśmy modować grę, wam powiem. I teraz tak, żeby zakończyć ten jakby proces, by to wszystko działało i żeby wam się nigdy nie, to nie popsuło, to polecam wam tak, nie odpalacie gry przez Steama, tylko za każdym razem odpalacie ten program Open i V. Za każdym razem to robicie, kiedy chcecie tą grę włączyć na modach. I tu jest taki bezpieczny sposób jak Run Max Payne trzy. Ewentualnie to jest skrót klawiszowy C T L plus F dziewięć, jak już odpalicie program. I wtedy klikacie na to, gra wam się włączy od razu z modami. One powinny działać po tych wszystkich procesach, jeżeli wszystko dobrze zrobiliście. I powinna działać generalnie bezproblemowo, powiem wam. Aczkolwiek ja miałem crashe. I one się zdarzały w, w różnych sytuacjach. Nie wiem, przykładowo yy, wchodziłem do jakiegoś pomieszczenia i za każdym razem miałem crasha, albo miałem crasha związanego z bronią. Zestrzelałem z jakiejś broni i mi się crash zrobił. Ten crash występował u mnie tylko w dwóch sytuacjach wystąpił. Pierwsza to była jak, muszę o tym powiedzieć, żeby być dla was szczerym z tym, że te mody mogą różnie działać. Pierwsza sytuacja była, jak byłem podczas cutscenki, musiałem jeszcze raz grę włączyć i cutscenka już poszła, za pierwszym razem się skraszowało. A druga sytuacja była jak... Druga sytuacja była, jak wbiegłem do jakiegoś pomieszczenia, zabijałem przeciwnika i w tym momencie strzelałem za jakiejś zasłony. Gra po prostu za każdym razem się tam crashowała w tym pomieszczeniu. Więc radzę wam wtedy iść jakby w drugą stronę, bo to było pomieszczenie takie poboczne. Ono generalnie się crashowało chyba podczas strzelaniny, a tak to się w ogóle gra nie crashowała, więc y, przeszedłem całą na tych modach, więc mogę je spokojnie polecić, aczkolwiek trzeba wziąć pod uwagę to, że może się właśnie wam crashować. Jeśli tak będzie i jeśli stwierdzicie, że nie chcecie tych modów, to macie dwie opcje. Sprawdzacie spójność plików na Steamie, albo usuwacie całą grę, usuwacie te wszystkie pliki tego folderu, w który sobie wgraliście, żebyście na nowo nie wgrali, nie podmienili sobie i ściągacie grę jeszcze raz od nowa i instalujecie jeszcze raz w tym samym folderze. Jak już jest czysty i nie ma tam i żadnych innych plików. No i to tyle, moi drodzy. To wszystko w tym odcinku. To bardziej skomplikowany proces, ale taki, no, z moim tam instrukcją plus jeszcze tym, co zobaczyliście w tym filmiku, podejrzewam, że dacie radę bez problemu. Zostawcie suba, lajka. Życzę wam miłej gry i do zobaczenia w następnych odcinkach. Mamy na to moda.